Senior na drodze. Ogólnopolska akcja. Nowa ogólnopolska kampania informacyjno-edukacyjna adresowana jest do osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, przede wszystkim do rowerzystów, kierowców i pieszych.
Celem inicjatywy jest podwyższenie wśród seniorów poziomu świadomości dotyczącej potencjalnych zagrożeń w ruchu drogowym. Podczas odbywających się na terenie całego kraju zajęć warsztatowych uczestnicy poznają aktualne przepisy ruchu drogowego i zasady bezpiecznego poruszania się po drogach. Ważnym elementem będzie dyskusja na temat wpływu przyjmowanych leków na zdolność prowadzenia pojazdów, a także wpływu zmian fizjologicznych związanych z wiekiem na bezpieczeństwo osób starszych na drodze. Przygotowane zostaną specjalne materiały edukacyjne adresowane do osób starszych. Warsztaty będą organizowane w wielu lokalizacjach, między innymi w miejskich ośrodkach kultury i na uniwersytetach trzeciego wieku.